Zapraszam na film z serii Remont mieszkania od dewelopera. Cześć w kolejnym dniu na robocie. Pierwszy dzień przygotowania tego wszystkiego. Już sprzęty są pokupowane. Pokupowałem płytki, drzwi i zaczynam robotę. Tutaj już mi gazownik przyszedł i piecyk mi troszeczkę przerzucił. O to mi chodziło. Wcześniej był tutaj na tej ścianie i było to dosyć nieustawne. A teraz sobie zabuduję tamtą stronę i zrobi mi się fajny prysznic tutaj. A piecyk będzie schowany, bo zrobię sobie drzwiczki na zamówienie. No tylko trochę się schodzi, bo trzeba gaz przełożyć. Całą wodę, no widzicie, jak jest tu poprute wszystko w ścianach. A ja sobie jeszcze już sam w swoim zakresie tylko to przerobię, bo umywalka będzie z tej strony. To to rozkuję i zaślepię, żeby nie wystawało ze ściany. Grzejnik do zdjęcia. No jak już skończą z grzejnikiem, jak już skończą z piecykiem, to ja już wtedy wchodzę, będę miał wolną rękę. Tutaj będzie też troszeczkę się przeluźni i będę mógł zacząć normalnie pracę, czyli płytki kłaść. Dobra, na dzisiaj jest plan taki bardzo delikatny, żeby tunel zamontować w ścianie. I chciałem... Tunel ma 1,20 m. Chodzi o to, żeby przewody były schowane za ścianą, a nie wystawały później, nie szły po ścianie, żeby były schowane, żeby to jakoś estetycznie wyglądało. Dobra, mniej więcej w tym miejscu. To nie jest środek ściany. I się zastanawiam, czy jeszcze bardziej tego nie przesunąć, czyli tu bardziej, bo tu na środku będzie telewizor i mogą przeszkadzać te przewody. No, może tak być. No, delikatny, tak żeby też, żeby się nie okazało, że później telewizor jest, że te przewody są odkryte i widać je całe. No i dobra, no. Linia cięcia, linia cięcia. Mniej więcej tak, o.
Oczywiście z lekkim zapasem trzeba będzie to obciąć. Troszeczkę szerzej. No jak w tym miejscu. I potem to Dobra, ja się biorę za kucie i za chwileczkę się widzimy. I tunel jest włożony. Pianka już podeschła. Także na piankę tylko przyłapałem. I będzie można zatynkować to, tak? Pianka tylko przytrzymała. Także tutaj nie dawałem jej dużo, bo chciałbym jednak mieć mocny mur. O, szczęśliwie udało się przewód przepierdzielić. O, ale to takie zawsze coś bywa, że nigdy nie jest tak idealnie, żeby wszystko się zrobiło dobrze. Od razu za pierwszym razem. Śmieciuszki od razu wywalamy. I co? Tynk MP75, ten lekki, taki miałem po prostu. Jakbym nie miał, to bym kupił tego Gold Banda. Jest. Tu na ścianach jest wszędzie tynk gipsowy. Oczywiście zrobię to tak, że postaram się... On nie będzie całość tutaj, znaczy wypełnię to całością, tylko będzie lekko głębiej niż jest ściana, bo potem pójdzie jeszcze warstwa gładzi, finish na koniec. Nie będę nakładał na jeden raz wszystkiego, bo mi to spłynie zaraz. Że postaram się troszeczkę wgłębić. O, tutaj o takie rzeczy od razu wypełnię. No i dobra, tak to wygląda. Czekam teraz, aż to wyschnie. Pewnie przeskrobię w koło i będzie mogło już pójść na to gładź, żeby ładnie wyrównało. Gładź finiszowa. Dobra, chodźcie do łazienki. Bo w łazience takie rzeczy się dzieją, że tak już piecyk jest przeniesiony.
No i zostały mi dziury. To tam, gdzie są dziury, no to podrównam sobie tynkiem i tynkiem cementowo-wapiennym, bo tam mam tą zaprawę tynkarską. No ale tutaj są dosyć duże dziury, także tam, gdzie mogę, wypełnię sobie pianką, ale na przykład takie miejsca jak tutaj, gdzie będzie szedł profil od zabudowy później, no to muszę mieć do czego potem ten profil przykręcić. Także piankę stąd muszę usunąć. O. I tu, gdzie będzie szedł profil, to chcę go przewiercić do muru, więc tam będę tynkował, tak? O, zaraz jeszcze grzejnik zdejmiemy i przewody poprzemieniam. Ta ściana będzie wytynkowana, bo tutaj ta belka, ona odstaje i to znacząco od ściany, jest szersza. Także tutaj ten kawałek wytynkuję, a przewody i tak znikną, bo tu nie będzie umywalki. To wszystko przenoszę tu, na tą stronę. Dobra. To potem się jeszcze raz weźmie. Także z tym nie ma problemu. Można ładować. Kurde, ciężki dostęp. Tu nie, tak? Tu nie, tu jeszcze mogę władować. A tu będzie rewizja. Będę musiał zostawić w płyteczkach. A, tu tynk. Dobra, to zostawiam. Już się kończy pianka. Wracaj. <laughs> Ech. O, a jeszcze a propos pianki. Nie, jak jest świeża, to jej nie dotykajcie. Jak gdzieś wam spadnie na płytki, zostawcie, niech wyschnie. Jak będzie sucha, to wtedy można ją oderwać. Z pistoletem też nic nie będzie, się nie martwcie. Dobra. I zrobimy takie coś, takie coś, coś. Jeszcze niech mi trochę podeschnie, będzie sztywniejszy. O, a ja odkręcę grzejnik. Kurna, trzeba się nachodzić w tą i z powrotem, żeby to poodkręcać wszystko. Odkręcamy grzejnik. Tu będzie potrzebne wiadro z wodą. Jezus, 5 razy będę chodził. A tak to jest. Człowiek się nachodzi, potem go plecy bolą, że się schyla. Tu na zero, zawór zamknięty. Tu zamykamy zawór. Pyk. Delikatnie, bo tam są uszczelki. Którą to stronę? I trzeba z dwóch stron, bo wtedy będzie odpowietrzni. Z jednej strony będzie wchodziło powietrze, a w zasadzie jak odpowietrznik, tak? Zobaczcie, nic nie leci. Dlaczego? Bo tam wszystko dociska. Tu jeszcze są klucz. Chyba trójeczka, czwóreczka, no takie sześciokąciki. Tak samo trzeba pozdejmować z tego. Ja już podkręcałem. Co on pusty? No to, że grzejnik pusty, nie napełniony wodą, to nie widziałem. Się brud nie nawalił, też taśmą obkręcić. Później przy kładzeniu płytek to trzeba tu podkręcać.
Dobra. Na razie zostawię tak. I tu mamy zwykły. Sobie poradzi. No co on kurna mi się jeszcze upierdzielił gwint. Najgorsze, jak się gwint w śrubie upierdzieli. Trzy śruby, kurde. No i powiedział. Dobra, potem odkręcę zwykłym śrubokrętem, jak znajdę. A te wszystkie elementy do woreczka, jeśli macie jakiś worek, żeby nie pogubić tych sześciokątów, bo to później problem jest. Nie dociska, nie ma trzymania takiego. Raz, dwa, trzy, potem czwarty jeszcze schowałem. I jest zestaw cały. Dobra. Zaprawę będę jeszcze potrzebował. A tu z elektryką jest taka sprawa, że tak, tu w gniazdku wyciągnę przewód, bo tak one zostaną wszystkie. Tylko będą przeciągnięte. Tamten jeden malutki zostanie, a tylko ten trzyżyłowy przeciągnę go. I on idzie tu, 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 tu. No to stąd już puszczę tylko tu na gniazdko, bo tu będzie lustro. Czy tu będzie lustro? Powiedzmy. Co to za śruba? Od czego? A, to było od gazu. Dobra, to niepotrzebne.
To mogę wyrywać. Też mogę wyrywać. O, pięknie. To też mogę wyrywać. O, i się zamieni ładnie. Pyk. Pyk. Ładnie schodzi. Dobra, no i to po prostu przerzucę tutaj. A to będzie szło. Też to wyrwę. Wiecie jaka akcja? Gaz mi usunęli. Nie chciałem, żeby mi usuwali gaz, a mi usunęli gaz. Będą musieli przyjść jeszcze raz zrobić. No, pomylili się. Od dewelopera dostali jakąś dyspozycję, że ja nie chcę gazu. A ja właśnie chciałem gaz i żadnej dyspozycji nie składałem. Tu mi zaślepili, tam był, wychodziło i tam był gaz. I teraz muszę jeszcze raz to zrobić. No ale to już będą robić na własny koszt. I to jeszcze schodzi. I tak, ten przewód pójdzie w zabudowie. Przedłużam go do piecyka. Nie, czekaj. No, pewnie tak. On pójdzie tam. Ten mały pójdzie tak samo, tylko pójdzie wysoko, bo tu też będzie zabudowa. Więc on tak samo idzie w zabudowie wysoko. Zaraz go przerzucę do góry i tam. Także tu już nie będę miał żadnych przewodów. <clears throat> I on będzie... Aha, no tak, bo on będzie w zabudowie. Ściana będzie wytynkowana, to nawet nie muszę do końca do góry tynkować. To idzie do piecyka. Więc muszę sobie zostawić. Dobra, wiecie co? Poprzerabiam tą elektrykę, wykuję tu otwory, zagruntuję i zaraz łączę się z wami z powrotem, jak będę ścianę tynkował. Także do zobaczenia. No i dobra, już są ściany pogruntowane. Elektrykę przerobiłem, tak jak widać. Tam nie wpuszczałem przewodów, bo pójdzie zabudowa, tak jak mówiłem, jeszcze gaz będzie przerabiany. Profilki zamontowane, tynku robiony, biorę się za tynkowanie. A elektryka tutaj tak wygląda. Tylko tą ścianę będę tynkował, tak jak mówiłem, tak? Jeszcze jedna rzecz, bo tutaj jest wentylacja. Ja ją puszczę do dołu w zabudowie, ale muszę zrobić jeszcze włącznik pod niego. Czyli jeszcze z tego gniazdka gdzieś tutaj będę rozprowadzał i pewnie czwarty włącznik jeszcze zrobię. <clears throat> O Jezu, jak ja nie lubię tynkować, bo nie umiem tynkować zbytnio. Ci, co potrafią kielnią rzucać, to oni nie mają problemu z tynkowaniem. U mnie rzucanie kielnią to troszeczkę słabo wychodzi. No ale spróbujemy. Jeśli ktoś ma problem z rzucaniem kielnią, nakładaniem tynku kielnią, to można sobie nałożyć na packę, zaciągnąć. Później i tak poziomicą trzeba ściągać i tak. Więc możliwe, że ja też dzisiaj będę tak robił, jak mi nie będzie wychodziło zbytnio. Oj, szkoda kamery. Jak chlapnę coś. Widzicie, o co chodzi? Narozchlapuję, a tynku będzie tylko co tylko nałożone. Ale chlapnęło. Pewnie kamera cała w tynku. No i dobra, i tak będę robił ten cały kawałek. Nie chcę kamery uszkodzić, bo już czuję, że mam na twarzy pełno kropek, więc pewnie i na kamerze jest. Także zdejmuję kamerę i zrobię to normalnie. Jednak przerzuciłem się na tynkowanie pacą, nie kielnią. Dużo łatwiej, zdecydowanie. Jak dla osoby początkującej, czy osoby, która nie ma jakiegoś dużego doświadczenia w tym. Naciągnąłem trochę tynku, trochę grubiej. Tu widziałem, że mi gdzieś ubyło. Oczywiście można i większą pacą. Nie ma problemu. I ściąganie nadmiaru.
Już myślałem, że mi zabraknie tego tynku. Ale jak widzę, ile się ściąga, ile schodzi teraz, to raczej nie zabraknie. No to jeszcze na górę kawałeczek. No, mało. No co? Bardzo przyjemna robota. Zaraz tu jeszcze wezmę dłuższą poziomicą, ale na 180 to mi zostaje 3 cm tutaj i nie mogę tak machać ją, bo musiał tylko ściągać. Także tą sobie zbiorę w ten sposób, o. A tamten kawałek zaraz sobie dorobię. O, tu już mało. Tu już będę musiał dołożyć, widać gdzie nie łapie. O.
Tak, przed foliowaniem jeszcze kabinki, zanim jak już to zrobię. Myślę, że może dzisiaj mi się uda o tą ściankę, bo tak, tu trzeba położyć folię w płynie pod prysznic. Ściany i podłogę. Podłogę będę robił na samym końcu, jak już położę ścianki, płytki na ścianie. Tam będzie pasek około 10 cm na dole, więc później jak już będę robił brodzik, to od razu wjadę taśmą w te boki. A teraz wygładzę klejem. Wezmę klejem zwykłym, wygładzę po to, żeby folię, jak będę folię jak będę nakładał jutro, to żeby w takich dziur nie było, bo folia nie wejdzie, nie wypełni tego wszystkiego szczelnie. A jak będzie jednolita warstwa, to folia ładnie wypełni. I patrzcie, o co mi chodziło. Dzisiaj nie mam w ogóle pola manewru. Dobra, i tak cała ściana do góry. No i proszę bardzo. Fachowa robota. Tu już pozaślepiane. Klejem naciągnięta ściana. Teraz właśnie przez to, że jest w ten sposób zrobione, będzie mi łatwiej położyć folię w płynie. Folia w płynie będzie tu i jeszcze tu kawałek domurowany, ale będę robił to na raty, bo chciałbym już zacząć płytki, a tutaj jutro tylko domuruję kawałek. Ewentualnie zafoliuję tylko tą i tą ścianę, a tą będę foliował przed samym kładzeniem tej, dzień wcześniej przed kładzeniem tej ściany. Ważna rzecz, pamiętajcie, że jak będziecie kłaść folię, kleić płytki na folię w płynie, to trzeba klej elastyczny, tam gdzie jest folia. Tak samo na gebericie płyty się foliuje. No wiadomo, to łazienka to są bardzo narażone na wilgoć miejsca, więc płyty zielone można zafoliować. A ściana wyszła tak. U góry nie tynkowałem, bo tam będzie zabudowa. I tutaj elegancko. Mówię, to nie musi to być idealnie równe. Ważne, żeby złapać pion, żeby tu były odległości, bo później to i tak się liźnie klejem i tak później jeszcze pójdzie na to płytka. No. To na dzisiaj skończyłem. Idę do domu. Cześć.